Obecnie pracuję w dziale rejestracji produktów w firmie Haleon, firmie, która dba o swoich pracowników i pozwala nam swobodnie balansować czasem pomiędzy czasem prywatnym a czasem zawodowym. Kiedy pracuję, to pracuję na 100%, ale kiedy odpoczywam, to też na 100%. Mamy bardzo fajny kobiecy dział, w którym bardzo dobrze poukładana jest praca. To znaczy, że na projekcie pracują dwie albo trzy osoby, co pozwala nie tylko wymieniać się doświadczeniami i uczyć się od siebie nawzajem, ale też spokojnie planować życie prywatne. Czyli jeżeli potrzebuję wziąć urlop, to wiem, że mogę pójść na urlop i moje projekty będą zadbane. Jeśli tak się wydarzy, że zachoruję, to po prostu zostaję w domu, biorę zwolnienie i odpoczywam i regeneruję się, a nie zastanawiam się nad tym, co się dzieje w pracy i czy moje projekty się nie posypią wtedy, kiedy ja odpoczywam na kanapie. Mamy bardzo fajną atmosferę i szefową, która jest jakby tak nad nami, nadając dobry ton i pracy, i naszym spotkaniom przy kawie, gdzie możemy omówić sobie projekty, nad którymi pracujemy, że to wszystko jest takie luźne i że ta praca po prostu może być przyjemnością, bo jak są nawet trudne rzeczy, ale można spokojnie porozmawiać, poszukać wspólnych rozwiązań, no to wiadomo, że wszystko lepiej się kończy. To, jak bardzo jesteśmy na siebie uważne, widać także w sezonach chociażby przeziębienia, kiedy można łatwo złapać jakiegoś wirusa. I jeżeli przyjdę do biura i widać, że czuję się źle i ciągam nosem, to na pewno wtedy moje koleżanki zauważą, że trzeba mnie wysłać do domu, nawet jeżeli samej mnie na to nie stać i trochę chciałabym jednak popracować, bo w biurze jest miło i dobrze nam pracuje się razem. Ale mamy na siebie też taką uważność i jeżeli któraś z nas czuje się źle, to wiadomo, że powinna pójść do domu i odpocząć i nie musi się martwić o to, że jej projekty będą zaniedbane, bo po to pracujemy w zespole, żeby nawzajem się wspierać.
Wyzwań pracującej mamy jest całe mnóstwo. To codzienne żonglowanie pomiędzy obowiązkami w domu, w pracy i przy dziecku. Najtrudniejsze dni jako dla mamy dwuletniej dziewczynki to takie, kiedy ona nie może iść do żłobka lub kiedy ja mam niedyspozycję. Wtedy wiem, że mogę liczyć na wsparcie osób w moim dziale, w miejscu, w którym pracuję. Dzięki systemowi, jaki wypracowaliśmy sobie przez wiele lat, wiem, że inna osoba może bez problemu wziąć moje projekty czy uczestniczyć za mnie w spotkaniach. Dzięki temu ja mam ten komfort, że mogę wziąć zwolnienie i wypełnić obowiązki, które w tym momencie są priorytetem, czyli pomoc choremu dziecku. System zastępstw, wdrożenia w projekty to jest coś, co ułatwia nam pracę. Dzięki temu wiem, że w każdym momencie inna osoba z działu może przejąć to, co ja w danym momencie miałabym zrobić. Kiedy ja mam niedyspozycję, kiedy źle się czuję, kiedy nie jestem zdolna do tego, żeby wykonywać obowiązki służbowe, wiem, że ktoś w pracy może mnie łatwo zastąpić. Również w domu wiem, że może zastąpić mnie mój partner w obowiązkach, które zazwyczaj należą do mnie.